Jak zwykle fantastyczne. Nie wiem, Rafale, co ty na ten temat byś powiedział.
Orzeźwiające.
Mm.
Na pewno orzeźwiające.
Proszę Państwa, e, jesteśmy w lokalu Fit Story w Częstochowie i popijamy sobie tutaj lemoniadę. Szefowa nam tutaj powiedziała, że jest to turbo nawadniająca. Słuchajcie, półtora litra wody zastępuje ta szklaneczka. Wierzysz w to, Rafał?
No trudno mi uwierzyć.
<laughs> Trudno uwierzyć, ale powiem Ci, że ja nie cierpię pić dużo wody, wiesz?
Trudno. <laughs>
To dla mnie wypicie takiej szklanki to jest rewelacyjna sprawa i mam z głowy, nie?
No niby tak, niby tak.
No nie wiadomo jak potem, czy to się szybko potem oddaje, no ale jest rewelacyjne.
No ale tak, z, z fizyki czy z chemii trudno mi sobie wyobrazić, żeby się zmieściło tutaj półtora litra wody, czy żeby to był ekwiwalent półtora litra wody na, dla nawodnienia organizmu.
No ale proszę Państwa, wierzymy na słowo.
Ale wierzymy na słowo.
Oczywiście nie będziemy mówili cały czas o tym wspaniałym napoju, ale tak podkreślamy, że tutaj w Fit Story możecie Państwo skosztować takiego cudeńka dla podniebienia, a tymczasem czołóweczka. Proszę Państwa, jak nie trudno zauważyć, są pewne zmiany. Dziś nie ma Piotra, za niego w zastępstwie jest Rafał Gawenda. Witam Cię, Rafale.
Witam serdecznie.
No i oczywiście ja, Artur Broncel, tradycyjnie, bo chciałem powiedzieć tradycyjnie Rafał, ale to Rafał dzisiaj jest gościnnie tutaj z nami. Z nami. Nie wiem, Rafale, czy mogę tak powiedzieć, ale ty jesteś specjalista chyba od ludzików, tak?
Tak, zdarzyło mi się wykryć tą całą aferę ludzikową, a geneza tego była bardzo prosta. Otóż nikt nie chciał mi powiedzieć, ile te ludziki kosztowały.
A to jest ciekawe, no przecież to taka tajemnica była.
No tajemnica, nie tajemnica, bo w dokumentach M Z D wszystko było, tylko nikt nie chciał mi powiedzieć wprost. Musiałem się do, dokopać, dogrzebać. W końcu, w końcu mi się udało i wyszło to, co wyszło, tak? dziesięć tysięcy za sztukę.
Za, za sztukę, no była głośna sprawa. Ja słyszałem, że ty pierwsza zacząłeś się to, tą, interesować tą sprawą.
No może nie pierwszy, bo komentarze z pytaniami pojawiały się na Facebooku, z pytaniami o koszt właśnie jednej sztuki. I, i to mnie tak zainspirowało też do zadawania tych pytań, czy to rzecznikowi Miejskiego, Miejskiego Zarządu, rzecznikowi M Z D, tak, czy też firmie wykonawczej, która zwyciężyła przetarg na dostarczenie tych ludzików.
Dróg.
No i nie doczekałem się odpowiedzi. Natomiast znalazłem je w Biuletynie Informacji Publicznej, w dokumentach przetargowych. No i powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że aż tyle.
Że aż tyle.
Aż tyle. Tym bardziej, że tak jak przeprowadziliśmy sobie takie małe śledztwo, W skupie złomu taki ludzik byłby warty dużo, dużo mniej. Tam nie wiem, czy w dwudziestu złotych, nie pamiętam już teraz, ale chyba do dwudziestu złotych.
Ale wiesz, w tym, w, w tym ludziku może tam były ukryte jakieś, może taki stop metalu był specjalny, może coś tam, może kawałek złota gdzieś coś.
To była stal ocynkowana.
<laughs> Aha, czyli, czyli tak.
To sprawdzaliśmy w specyfikacji, żeby, żeby dobrze oszacować cenę złomu.
Czyli jednak było przepłacone, bo jakby tam kawałek złota było, no to ja rozumiem, nie?
Przepłacone było.
No,
<laughs> Chyba że w folii odblaskowej coś złotego było, ale tego w specyfikacji nie ujęli.
no oczywiście te nasze częstochowskie ludziki robią też furorę za pośrednictwem pewnego tutaj częstochowianina, robią furorę na TikToku też, nie wiem czy widziałeś, już tam się pokazują. No ale oczywiście to ludziki zostawimy, bo dużo było na ten temat mówione.
Tak, tak, bardzo dużo.
Poruszymy taki temat no, trudniejszy, może smutniejszy nawet, ponieważ nachodzą słuchy, że ma być zamknięty oddział chirurgii dziecięcej, Rafale.
Tak, niejaka Anna Kołodziejska, rezydentka szpitala na Parkitce, w, w takich ostrych dość słowach zaapelowała do mieszkańców Częstochowy też o reakcję, o takie społeczne naciski, żeby bronić chirurgii dziecięcej tutaj u nas w Częstochowie. Jak argumentowała, to jest jedyny oddział w okolicy. Tak naprawdę w tym momencie chyba już nawet nie do Radomska, tylko do Bełchatowa byłoby najbliżej, ewentualnie z drugiej strony na Śląsk do Katowic czy do Chorzowa. U nas tutaj w okolicy takie oddziały chirurgii dziecięcej były zamykane w zasadzie wszędzie. Wieluń tam się pojawiał właśnie Radomsko, czy też w Myszkowie mamy szpital, też nie ma takiego oddziału. I tutaj jeżeli dojdzie coś, zdarzy się jakiś wypadek dziecka, czy, czy z udziałem dziecka, no to pierwszy, najbliższy szpital to jest chyba właśnie Chorzów, gdzie, gdzie lekarze będą w stanie dokonać operacji chirurgicznej. No i tu się pojawia apel tej naszej rezydentki o zaangażowanie, o naciski społeczne, bo szpital jest samorządowy. No.
Władze szpitala wydały ta, <clears throat> takie oświadczenie, że w związku z pojawieniem się w przestrzeni publicznej, w tym mediach społecznościowych, informacji o rzekomym, o rzekomym zamknięciu z dniem szesnastego czerwca szpitalnego oddziału chirurgii i traumatologii dziecięcej, oświadczamy, że powyższa informacja jest niezgodna ze stanem faktycznym.
Sprawdzimy, no, sprawdzimy, bo do szesnastego już niedługo, niewiele czasu zostało i to jest kwestia, która się rozstrzygnie w ciągu kilku dni.
Sprawdzimy. No, często jest tak, że nawet jeśli, jeśli by tak miało nie być, to samo już jakby nagłośnienie sprawy może sprawić, że, że, że jednak Te pomysły, gdyby były gdzieś tam u kogoś się rodziły w głowie, to być może się przyhamują, nie? Pod wpływem właśnie nagłośnienia i tak dalej, więc
No na pewno pod wpływem nacisków na władze samorządowe, bo tutaj to, że szpital na Parkitce ma ciągłe problemy kadrowe, to wiemy już od dobrych kilku lat.
nie ma lekarzy po prostu. No.
Nie ma lekarzy, ale też pielęgniarek. Natomiast tutaj, jak, jak pani rezydentka pisze, są lekarze na oddziale chirurgii dziecięcej. Fakt, że już zbliżający się do emerytury, ale chcący wykształcić nową kadrę. No i jak ona tutaj przekonuje, zamknięcie tego oddziału dziecięcego, chirurgii dziecięcej spowoduje odebranie Częstochowie możliwości posiadania takiego oddziału, bo jego odbudowa będzie bardzo trudna. Właśnie przede wszystkim kadrowa.
No a zanim ym, wykształcą się lekarze na naszym uniwersytecie, no to trochę czasu upłynie.
Tak, trochę czasu upłynie.
No ale miejmy nadzieję, że za jakieś dwadzieścia lat już będzie zupełnie inaczej. <laughs>
Wykonawca prac remontowych na Alei Wojska Polskiego poinformował, że prace są zakończone w około pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu procent. I plan jest taki, żeby oddać gierkówkę do użytku, częstochowski odcinek gierkówki do użytku w listopadzie tego roku. I teraz pytanie, czy im się to uda, tak? Czy, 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 czy te zapewnienia odnośnie ukończenia w pięćdziesięciu procentach są na pewno zasadne? Ja spotkałem się z plotkami takimi ulicznymi, miejskimi, że nowy wykonawca, ten, który wygrał drugi przetarg, celowo podniósł kwotę przetargową, wliczając już w to potencjalne kary za niewywiązanie się w terminie.
Aha, a to ciekawe.
Dlatego było te sześćdziesiąt milionów więcej niż, niż zakładano, bo to już przewidywało właśnie te kary. Nie wiem, ile jest w tym prawdy. Brzmi to racjonalnie w każdym razie.
No, no.
Zobaczymy, czy się do listopada uda.
Jest to ploteczka ciekawa, no, nie powiem, nie powiem.
Ciekawa ploteczka, tak? Jeżeli się nie uda do listopada, zobaczymy, jakie będą kary za niewywiązanie się z terminu, bo to jest oczywiście inwestycja finansowana z budżetu Unii Europejskiej, czyli oni muszą się wywiązać w konkretnych terminach.
Tak, muszą, tak.
Jeżeli się nie wywiążą, zobaczymy, czy nowy wykonawca dobrze doszacował <laughs> swoją kwotę przetargową.
A gdyby się ploteczka okazała nie ploteczką, no to by trzeba było przyznać, że no, pomysł fantastyczny, nie?
Mm.
Sprytny.
Tak, tak. Na, na pewno, na pewno bardzo zapobiegliwy.
Oczywiście, proszę Państwa, niczego nie sugerujemy. My sobie tutaj tak humorystycznie po prostu e, interpretujemy pewne informacje.
W miniony czwartek, czyli w Boże Ciało, ulicami Częstochowy przeszedł Marsz Pamięci Kamilka Mrozka, który dokładnie miesiąc wcześniej zmarł wskutek ran odniesionych przez katowanie przez ojczyma.
I tutaj właśnie w kontekście tego, tego dziecka, ale też wielu innych w całej Polsce rozgorzała dyskusja na temat kondycji prawa, jeżeli chodzi o ratowanie czy wyciąganie dzieci właśnie z patologicznych rodzin. Tutaj jeszcze ta sprawa uwidacznia niewydolność aparatu państwa moim zdaniem, bo z jednej strony sądy, które były zobligowane do tego, żeby takie dzieci chronić wyrokami, kilkunastokrotnie tą sprawę jakby zamiatały pod dywan, tak.
No nie, wypuszczało je.
Z drugiej strony pamiętamy, jeszcze kilkanaście lat temu było w Polsce prawo, gdzie urzędnicy mogli zabrać dziecko, odebrać dziecko rodzicom za byle głupotę. Za... Zdarzyła się tam też sytuacja, że za niepozmywane naczynia urzędnicy mopsu odebrali matce dziecko i to prawo zostało zmienione, ale tutaj na kanwie tej sytuacji może się zdarzyć tak, że takie głupie prawo znowu powróci, że ludzie domagają się zaostrzenia prawa, jeżeli chodzi właśnie o takie patologiczne sytuacje, tylko że tutaj w pierwszej kolejności musielibyśmy chyba zdać sobie sprawę, kto jest winny tego, że dziecko zostało zakatowane, czy to są pracownicy mopsu, czy jednak sędziowie.
No to też przegięcie, nie? No tak.
Bo wprowadzenie teraz prawa, już są procedowane takie projekty zresztą, taki projekt, że urzędnik może swoją arbitralną decyzją odebrać dziecko rodzinie. A to zawsze powinna być decyzja sądu. Z tym, że w Częstochowie widzimy, że tej decyzji sądu nie było, sąd się nie wywiązał z tego. I teraz pytanie, gdzie znaleźć ten złoty środek?
No i właściwie też apel właściwie do, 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 do społeczeństwa, żeby reagowało, prawda? Bo jest, tak mi się wydaje, że w tym naszym społeczeństwie jest coś takiego, że to nie moja sprawa, nie będę interweniował, nie moja tak. sprawa, niech sobie robią co chcą. No w pewnym sensie trudno się dziwić, bo taka humorystyczna trochę kwestia była całkiem niedawno, że policjant ruszył na pomoc kobiecie, którą bił mężczyzna na drodze, to jeszcze obydwoje go <laughs> tam przyłożyli mu, <laughs> także wiesz, no, czasem się trudno dziwić. No niemniej jednak, proszę Państwa, no musimy reagować. No jak widzimy, że się coś złego dzieje, ale to wynika znowu, znowu potrzeba odwagi takiej cywilnej.
Tak, dużo odwagi.
Pytanie, na ile ją mamy, nie?
Pytanie, na ile w... nie straciliśmy je przez ostatnie lata, bo kiedyś ją mieliśmy.
No właśnie. Rafale, czy ty wiesz, że w Filharmonii Częstochowskiej będzie loża dla sponsorów złota?
Nie wiem, nie słyszałem, ale pomysł brzmi fantastycznie.
Słyszałeś? Nie słyszałeś? No, fajne, nie? Uważam, że to jest bardzo ciekawy pomysł, bo no, nie ukrywajmy, jak ktoś daje kasę, to lubi być pogłaskany, posmyrany, nie?
Są nawet takie parafie w Polsce, że jak dają ludzie tam no, na kościół, to że trzeba podkreślić nazwisko, on się wtedy lepiej czuje. Dla mnie to jest godne potępienia w ogóle, ale, <laughs> ale są takie parafie, osobiście znam takie i ksiądz mówi, no co mam zrobić, no. Jak nie, nie powiem, to przyjdzie i zrobi mi awanturę, no. No to bywają takie sytuacje. Także tutaj, jeśli ktoś łoży na filharmonię, na kulturę, a kulturę trzeba wspierać bardzo, tylko tak,
Tym bardziej muzykę, bo to jest, to jest ten rodzaj sztuki, w którym nie da się oszukiwać.
tak, na emocje, nie?
Albo ktoś, albo ktoś ma talent w szkole muzycznej, albo z niej siłą rzeczy odpada, bo tego talentu nie ma. Nie ma tutaj tak jak w sztukach plastycznych, że można robić chałturę i być uwielbianym przez niektóre środowiska artystyczne. W muzyce się tak nie da. Albo
Tak, jak nagłośnisz to odpowiednio, że to jest nowy rodzaj sztuki i już jest okej, nie?
tak, a w, w muzyce nie da rady. Albo jest harmonia dźwięku, albo jej nie ma.
<laughs> Bo nie ma, tak.
<laughs>
Także bardzo, bardzo ciekawy pomysł. To, no, pytanie tylko, ile trzeba dać, bo jakby nie dużo, to ja bym chętnie też dał.
No sam też się chętnie dorzucę, tym bardziej, że mam mniej więcej świadomość tego, jakie wydatki czekają Filharmonię, choćby w związku z remontem dachu i schodów.
No. I schodów. No, Piotr ostatnio chodził, to wiesz, robił tam dziury były takie.
Tam jest, tak, tam jest bardzo dużo do zrobienia w samym gmachu Filharmonii. Myślę, że warto ją wspierać po prostu dla samego faktu, że ją mamy tutaj, że możemy tam posłuchać pięknej muzyki i muzyki na żywo, bo taka muzyka wysłuchana z instrumentów, będąc naprzeciwko orkiestry, brzmi zupełnie inaczej niż z głośnika.
Tak.
Czuć wtedy każdą komórką ciała, że coś jest grane naprzeciwko nas, tak?
Hmm.
To nawet już wtedy emocje gra- zaczynają grać.
Także pozytywnym akcentem powolutku kończymy. A jeszcze, no jeszcze mamy dużo tematów, proszę Państwa, ale dziś z Rafałem Pierwszym mamy taki program. Tak nam się dobrze tutaj rozmawia, że wszystkich nie zdążymy poruszyć, bo czas nas goni. Ja tylko tak wspomnę jeszcze jako ciekawostkę na koniec, że mm, przeglądając temat Marszów Równości w Polsce, w wielu miastach już są plany, a w Częstochowie nie ma. No i to jest bardzo dla mnie takie zaskoczenie. Jak myślisz, to, jak byś to odebrał?
Może się środowisko pokłóciło tutaj w Częstochowie. Pamiętam taką ciekawostkę z pierwszego Marszu Równości, to był rok dwa tysiące osiemnasty.
A, widzisz.
To zarejestrowali, jak zarejestrowali trasę marszu, ona była niewykonalna, bo chcieli zacząć w Alei Sienkiewicza i później chcieli z, z Alei Sienkiewicza wyjść w prawo, to jest ulica Pułaskiego, a w, w deklaracji trasy wpisali ulicę Popiełuszki, czyli w przeciwnym kierunku.
Mhm.
I z Popiełuszki chcieli wejść w Sobieskiego później, co bez tunelu czasoprzestrzennego nie dałoby rady, nie? <laughs> I na tej podstawie środowiska, które prawicowe, które przygotowywały blokadę, Udało im się podważyć, podważyć to, to, to zgłoszenie zgromadzenia, ten marsz, bo musieli zgłosić od nowa, bo były błędy formalne. I wtedy pierwsza, pierwsza blokada nie dopuściła w ogóle Marszu Równości nawet do, do Parków Jasnogórskich.
No, te marsze takie były. No, pierwszy był taki dość huczny, no drugi jeszcze taki ten, ale, ale trzeci to już był tak, a teraz już nie ma planów.
Może w braku pieniędzy na autokary, bo pamiętamy, że to była objazdówka, że przyjeżdżały autokary, czy pociągami przy, przywożono ochotników z całej Polski.
A może brakło właśnie, tak, to była objazdówka. A może rzeczywiście jest tak, jak powiedziałeś, że nam środowisko mogło się też pokłócić, bo to taka też nasza cecha narodowa, nie? Pokłócić się.
Tak, o coś ważnego na pewno się pokłócili.
<laughs> O coś ważnego, oczywiście.
<laughs>
No dobrze Państwa, tym optymistycznym akcentem kończymy nasz kolejny odcinek, dziewiętnasty. Dla Państwa dziś komentowali z humorem Rafał Gawenda.
I Artur Broncel.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.